Pokażę Wam dzisiaj rowerek mojego brata, który przeszedł mały upgrade. Jest teraz ładny, cichy i zwinny, a wcześniej był ładny, mniej ładny, bo nie miał skrzynki, <laughs> miał torbę, był głośny, bo miał sterownik blokowy osiemnastoamperowy i nie był zwinny, bo się mułowato zbierał. A teraz mamy tutaj sterownik Kelly K L S czterdzieści osiem dwanaście S, taki jak u mnie. Mamy silniczek Bionxa drugiej generacji. Bardzo fajnie to teraz chodzi, bezszelestnie. No ale co najważniejsze, mamy tutaj czujnik nacisku. Czujnik nacisku w połączeniu z komputerem M P E. Jest i Maxicolor. Chciałbym Wam pokazać nietypowe wykonanie skrzynki. To jest skrzynka drewniana, cięta na C N C. Piotrek sobie to fajnie okleił. <laughs> Ładnie to wygląda. A osadzenie na rurze jest tutaj za-, załatwione za, za pomocą adaptera wydrukowanego na drukarce trzy D. Także tutaj mamy taką obejmę, półobejmę, która okala rurę. Ona jest przyklejona na silikon i tutaj na te dwie nakrętki bidonowe. I to wszystko. Tutaj jest druga taka podpora i tu już nie ma nakrętek. No i jeszcze są dwie takie małe tu od góry. I to w zasadzie wszystko. Na dwóch fabrycznych gwintach bidonowych to się wszystko trzyma. Za chwilę Wam pokażę, jak to w środku wygląda, jak już do garażu wrócę. Założenie projektowe było takie, żeby pozbyć się torby, założyć skrzynkę. Ale najbardziej Piotrowi doskwierał dźwięk blokowego sterownika i dlatego tutaj jest super zadowolony, że dostał sterownik Kelly, który jest malutki, zmieścił się do skrzynki i jest cichutki. Jeszcze zobaczymy, jak z drugiej strony wygląda. Wszystko czyściutko. I tutaj jest ten czujnik nacisku. Rowerek w tej chwili ma tak ustawione stopnie wspomagania, że na jedynce, dwójce, trójce i czwórce wspomaganie pedałowania jest oparte o właśnie czujnik nacisku i czujnik kadencji jednocześnie, bo ten suport ma wbudowany właśnie czujnik kadencji wewnątrz siebie, osiemnastomagnesowy. A na stopniu wspomagania numer pięć ma tylko zwykłego pasa, tak? Czyli tylko czujnik kadencji, gdzie nie musimy naciskać już na pedały. No taki tryb lenia, możemy jechać, machać nogami w powietrzu i nie musimy się męczyć. No i właśnie M P E to umożliwia, że gdy mamy ten suport tensometryczny, to możemy sobie wybierać, na których stopniach ma być właśnie on uwzględniany, a na których ma być taki zwykły, machający nogami w powietrzu pas na czujniku kadencji.
Ale jest jeszcze taka ciekawostka, bo w momencie, gdy mamy zwykły czujnik kadencji, tylko ten, ten, ten tryb piąty tutaj, gdzie uwzględniana jest tylko prędkość obrotowa korby, to tak naprawdę przy ruszaniu, gdy startujemy od zera, to ten czujnik nacisku pomaga nam. Nie musimy kręcić tą korbą, on już od zera nas wspomoże, więc to jest taki bajer. Właśnie tutaj w M P można coś takiego zrealizować. Odpalimy brykę, zrobimy jakieś metry testowe, zobaczymy, jak to jeździ. Wystarczy, że położę nogę na pedale, przekroczę masę startową, która jest definiowalna, naciskam i on już rusza. Mogę z dużej przerzutki sobie ruszyć bez problemu, nawet pod jakąś większą górkę. Wy też tak jak ja czekacie na wiosnę już pełną parą, bo na razie tylko podrygi wiosny. Pierwsze słońce właśnie za chmurą się schowało, ale już jest ciepło, już jest <laughs> osiem stopni, można jeździć. Proszę bardzo, tak to wygląda w środku. Zobaczcie, jak fajnie to jest odchudzone i jak fajnie są wyfrazowane rowki, w które później cała tutaj ta skrzynka się mieści, bo każda ta klepka, tutaj jest łączenie, tutaj, tutaj, to wszystko to są osobne klepki, posklejane, poskładane i całość się fajnie trzyma tutaj w tym rowku właśnie. Nie wiem, jaki to jest materiał, jakiś H D F, coś w ten deseń. Bardzo to jest twarde. Jak się to wierci, to bardziej przypomina wiercenie w plastiku niż w drewnie. No ale jednak tutaj po tym odchudzeniu widać, że przypomina trochę jakieś wióry drewniane posklejane. Także coś tutaj fajnego ktoś wymyślił. No i elegancko się to wszystko do środka zmieściło. Mamy tutaj baterię, baterię, którą zrobiłem w dwa tysiące szesnastym roku do mojego pierwszego roweru. Później właśnie mój brat ją odziedziczył i do dzisiaj mu służy. Jak najbardziej fajnie się sprawuje. Po zimie tegorocznej doładowaliśmy tylko jedną sekcję, bo wszystkie miały tam około cztery jeden, jedna miała trzy dziewięć, więc ta bateryjka jeszcze trochę posłuży. Tutaj mamy ten sterowniczek Kelly K L S czterdzieści osiem dwanaście S. On jest ustawiony w tej chwili na trzydzieści amperów, bo właśnie taka ta bateria jest zrobiona do trzydziestu amperów maksymalnie. Taki też jest tutaj B M S i tak to sobie fajnie chodzi. Tam sobie znalazł miejsce M P E. Jeszcze trochę musimy tutaj uporządkować przewody, jakoś je pospinamy i będzie gotowe. Też zrobiliśmy takie wejścia do przewodów tutaj na łączeniu obrzeżnym, żeby w razie czego do serwisu łatwo szło taki przewód wysunąć. Można bez problemu cały przewód silnikowy, na przykład ze wszystkimi złączkami, wystawić. Tak samo tutaj wejście do manetek, tak samo łatwo wszystko wyjąć. Ok, zamykamy skrzynię.
Rowek pasuje idealnie. Najlepsze jest to, że ten gwint jest zrobiony bezpośrednio w tym materiale, nie? Dowiedziałeś się, co to za materiał?
No jeszcze nie, ale to jest kwestia spotkania.
Jeszcze nie. Dowiemy się. Musimy z wykonawcą porozmawiać, bo to profesjonalny stolarz, tak?
Jednego spotkania z wykonawcą.
To zrobił?
Tak, stolarz, stolarz. No baja, baja. Czujnik nacisku robi robotę. To jest zupełnie inna. No i cisza, nie?
Cisza, cisza.
Szum opon i wolnobieg, nóżka, no.
Nóżka skacze.
Ale silnika nic nie słychać.
Nie, nic. Moją przekładniówkę tylko.